Ale to od samego nożyka to się rozwarstwia, nie? Wow, biorę do domu. Dobre żarcie.
O.
Dobre żarcie wyszło. Bardzo dobrze.
Tak?
Mamuśka?
Tak, synu.
Ty, a możesz dzisiaj ze mną indyka upiec twojego?
Synuś. No skoro muszę, mogę i dzisiaj.
To zrobimy.
O której?
O, no wieczorem, tak jak ci będzie wygodnie. Mogę przyjść około 19.
Ale to do mnie?
Tak, no już u ciebie może być. Chyba że masz syf.
Nie, no mam nową kuchnię, w której jest całkiem posprzątane. Dobrze, kochanie, dobrze.
Tak, to przygotujemy i zrobimy, no dobra.
No dobra, dobra. No to pa.
No to pa, okej. Na buty i... Ej! O! Gotowa? Jesteś pomalowana?
Nie jestem uczesana, to znaczy byłam 3 godziny temu uczesana.
Chcesz być teraz w daily vlogu? Wyrażasz zgodę?
Wyrażam zgodę.
Okej, hashtag Barbara.
Dzień dobry wszystkim widzom. Hashtag Barbara. O co chodzi? Zobacz. Widzisz to?
Tak.
To, jeżeli chociaż odrobina tej wyściółki żołądkowej zostanie, to gorycz przejdzie przez całą potrawę.
I to będzie fuj.
I to będzie po prostu obrzydliwe. Więc no niestety.
Ja bym dodał te żołądki, bo mi się wydaje, że one dodają coś takiego specyficznego w smaku, co no jest, sprawia, że to jest właśnie ten taki wyjątkowy smak. A ile tutaj mamy mięsa?
Kilo 400.
To są 3 udźce z indyka bez skóry, tak? I one są bez kości.
Dwa, jeden duży, jeden mały, te są bez kości.
Okej, czyli 2 udźce z indyka.
Żołądków jest tyle. To jest prawie kilogram.
Ale to są z indyka czy z kurczaka?
Te są z kurczaka. Ostatnio robiłam z indyka, powiedziałeś, że za twarde, bo one się rzeczywiście dużo dłużej gotują, są większe. To jest zwykły olej z podsiekanym czosnkiem.
Makro.
Por. Ja układam trochę tej marchwi i pietruszki, po prostu dlatego, że i dają smak i podnoszą. Mięso nie leży bezpośrednio na grzanym spodzie, wiesz?
Czyli na razie mamy tutaj warstwę, po prostu troszkę czosnku, warstwę warzyw, pora i marchewki, na to warstwę żołądków, na to znowu czosnek z olejem, tak?
Teraz tak, w tej warstwie pietruszka, marchewka, 4 kuleczki jałowca i 2 listki laurowe, pieprz ziołowy.
Pietruszka.
To jest natarte solą, dosłownie. Już jest
A ile musi mięso leżeć natarte solą? Nie.
niedużo, godzinę, dwie. Myślę, że to nie jest aż tak, że aż musi. Tutaj jeszcze trochę zielonego pora dotnę.
Oddałem mamie właśnie granit, więc ma taki sam blat jak ja. Kamień. Po części, bo wymieszany z drewnem.
I następna porcja. Pieprz ziołowy. Zobacz, co to jest. Widzisz? To są zmielone grzyby.
Wiesz, bo to chodzi o to, żeby ludzie też byli w stanie sobie to zrobić. No kto weźmie zmielone grzyby, nie? Moja mama suszy i mieli.
No ale dlaczego? Jak masz suszone i przepuszczasz przez młynek zwyczajnie. No spróbuj.
No i co, i to już?
Koniec.
No dobra.
Nastawiamy na
Słuchaj, weź powiedz tak minimalistyczna.
to, co jest konieczne do tego.
Minimum. Minimum. Chodź, odwróć.
Sól, pieprz, listek laurowy, troszeczkę pieprzu ziołowego, czosnek. Ja używam prawdziwego, ale jest można i sypany po prostu, granulowany czosnek użyć. Ze 2-3 łyżki oleju, żeby to nie wysychało za bardzo, bo indyk jest suchym mięsem, nie jest taki, żeby sam za dużo puścił. W zasadzie por. Por jest najważniejszy w tym wszystkim.
A
Tak, czosnek i por.
co daje por?
Wszystko. Por jest najbardziej niedocenianym warzywkiem w tym kraju. U nas się podaje szparagi, bo to szalenie elegancko. We Francji się podaje por, bo to szalenie elegancko.
Mucho gusto. Nie, to nie to. Bonjour. Au revoir.
Tadasiu, popierdyliło ci się coś, kochanie. 2 godziny na mur.
180, obieg, konwekcja, czyli wentylatorek i 2 godziny.
A teraz ci pokażę co innego, dobrze? To chcę ci pokazać, na czym polega sprawa z warzywkami.
Masz ten z KFD, nie?
Tak.
Olej używa.
KFD Cooking Spray.
<laughs> Z hasłem Barbara.
Najlepszy.
<laughs>
Tak. Mhm.
O kurde, to nieustawiane, nie? Naprawdę. Z hasłem Go Barbara macie 10%. Nie no. IPA X na listopad jest, AJPA X. Czekaj, czekaj.
Żeby wszystko się tyle samo piekło i masz fasolkę zieloną, szparagową, która się gotowała też z 12 minut.
Czyli 25 minut, papryka surowa, ziemniaki 15, buraki 25, zielona ile?
No. Gdzieś z 15 minut gotowała się.
Okej, 15 i to wszystko, tak?
Każdy w osobnym garnku, tak? Oraz cukinia, która nic nie musi. Trochę marchewki i pietruszki. Przyprawą do ziemniaków. I teraz to z powrotem pryskamy wspaniałym Olejem KFD, <laughs> tak?
Lokowanie już na miesiąc załatwione.
Lokowanie załatwione. I to wstawimy pod tego indyka gdzieś za pół godziny, za godzinę.
1,5 kilo mięsa. Żarcie dla mnie, mama zawsze płakała, bo dla mnie to na 2-3 dni znikało. Kiedyś jeszcze jak makro tak nie liczyłem, no to jak na przykład potrafiłem do KFC wejść i zjeść na przykład całe wielkie wiadro mięsa z panierką, tak nie wiem, 7 kawałków, nie?
Na pewno nie było wiadomo, czy lepiej cię ubierać, czy żywić.
Ty!
Zobaczyć, ile to ma jeszcze przed sobą.
O, to już gotowe jest. 2,5 godziny to się działo w środku, także warzywa, patrzcie, jak wyglądają warzywa. A te warzywa chyba więcej, czy nie? Nie, nie przypiekamy ich?
Adasiu, mogę je przypiec, ale one już
Już mają dość? No to mają dość.
mają dość, wiesz?
No ty jesteś szefem dzisiaj. O, bro.
No, myślę, że pachnie dobrze.
Ale to się... Ale to od samego nożyka to się rozwarstwia, nie? Wow. O, pokaż, rozsuń.
To się rozpada, bo...
Wow. Wow. Biorę do domu. Bardzo, bardzo fajna konsystencja. Nie konsystencja, struktura.
Co ty wygadujesz?
Dobre żarcie.
O.
Dobre żarcie wyszło. Bardzo dobrze. Macie 1400 gramów, to spokojnie może stać sobie 3-4 dni, zależy. To takie coś, co się dla rodziny robi. Ale nie ma tutaj nawet tak dużo tłuszczu, bo wszystko się robi w swoim, że tak powiem, sosie własnym. Tego oleju na początku, no to było tak naprawdę, nie wiem, może ze 30...
1,5 centymetra w szklaneczce.
A, no to to jest w ogóle z 20, 20, 30, do 30 na całość. Do 30 gramów tłuszczu na 1,5 kilo mięsa, to jest standardowe 5 gramów, kurde, na porcję.
Może.
No oczywiście udziec sam z indyka ma trochę więcej tłuszczu niż sucha pierś, nie? Ale kurde, warto, warto.
Ale cały tłuszcz był wytrymowany.
Jak jeszcze obcinałaś tłuszcz, wycinałaś?
Tak, zawsze wycinam.
Tak wyglądałem kiedyś, tak będę wyglądał kiedyś. <laughs> Nie, to mój dziadek, a to ja. No ciekawe. Ty wariat. Czy widelec to wtapia się w to? Normalnie nawet nie trzeba kroić, nie? Jak u mamy, panie kapitanie. Super ci to wyszło. Tak chyba się spięłaś jeszcze do filmu, nie?
No koniecznie.
Jak wiedziałaś, bo naprawdę widziałem tutaj dużo więcej składników niż normalnie. Chyba że nigdy nie patrzyłem, ale jest kozackie, petarda. Ale dawno, kurde, jak jeszcze tak sobie mieszkam samemu i jem w zasadzie, tak wiesz, samo swoje żarcie, to jednak, kurde, to jest... To już wiem, na czym wyrosłem, nie?
Masz ten dar. Dobrze, że to zarejestrowałem, to będę sobie próbował odtworzyć to.
W Stanach był taki program Frugal Gourmet. I to Frugal Gourmet to było jakieś tam parę osób, które się bawiły robieniem jedzenia. I ten, co to prowadził, to tłumaczył, że to w ogóle przecież nie o to chodzi. Bo tak na nasze tłumacząc, jeżeli ma ci wyjść kapuśniak, no to bierzesz książkę kucharską i tam jest wszystko napisane. Tego tyle gramów, tego tyle, to robisz w takiej kolejności. A jak ma ci po prostu wyjść zupa, która ma w środku kapustę, nawet kiszoną, to co cię to obchodzi? Obojętne, co ci wyjdzie, byle było dobre, tak?
A. Że nie robisz konkretnej potrawy, nie?
Nie robisz konkretnej potrawy i wtedy się uczysz bawić tym, co robisz.
Mhm.
Bo wtedy jest to jakaś przyjemność, a nie odwalanie, że jeszcze ci ktoś powie, że nie, kapuśniak babci był lepszy. No, co ci zależy, czy to jest kapuśniak babci, czy czyjś.
No tak. No czyli robisz swoje, no.
Robisz swoje i się bawisz.
Ja się wzruszyłem.
Widzę.
A ty masz taką minę czasem robisz, że tak ci nie wiem, czy tak wiesz. Jakby, co ty tak myślisz? Coś przeżywasz, czy co? Niby się śmiejesz, a niby jakieś tam, wiesz, cierpienie, kurczę, coś.
Nie, nie cierpienie. Tak sobie patrzę i cieszę się, że jesteś.
Co?
Maleństwo. Obejmuję jedno ramię, które, co to pamiętam ciebie całego takiej wielkości.
Już możemy zakończenie nagrać od razu tutaj. O, że się żegnamy.
A musimy się żegnać?
Nie.
I tak jutro wpadniesz. Wielki ten.
To do jutra. Do jutra o 17. 10 tysięcy lajków. To mama zdradzi kolejne sekrety kulinarne.
Ale się ich zachęcił.
<laughs> Co, nie wierzysz? No, dadzą radę.
No nie wiem.